Troszkę wiem o tym, więc bez przesady, po prostu obwieszczę światu tutaj troszkę mojej wiedzy i troszkę jeszcze się zakocham sobie.
XD, co to znaczy XD?
Na kasę tylko leci.
Dzisiaj postanowiłem za namową już przyjaciół, którzy kręcą vloga, poczytać komentarze na temat tych moich wypocin. Dla wszystkich tych, którzy by się zastanawiali, co to jest ta noga i co tu, gdzie tu jesteśmy. Jesteśmy w Teatrze Szóste Piętro, w scenografii przedstawienia Ożenek, w którym występuje mnóstwo wspaniałych aktorów. No, już nie będę więcej zachęcał do przyjścia na to przedstawienie. Najlepiej moja ulubiona para, głównie dzięki Oli. Sorry, Michał. No, to jest moja lepsza połowa. Nie ma w polskim śmietniku show biznesowym drugiej tak zdystansowanej osoby bez zadęcia i z poczuciem humoru. A tak serio, Michał, ty też spoko. Wcześniej myślałem, że z kijem w dupie, a okazuje się, że w ogóle go tam nie ma. Bez urazy, trzymam kciuki. Poczekaj. Nie mam. Wow, szczerze, kiedy wydawał się pan troszkę takim dupkiem. A teraz widać, że świat przez szkło przekłamuje wizerunek, albo mądra kobieta i dobra miłość odmieniła. Tak czy owak miło było. No bardzo, bardzo miłe są te komentarze. No co wy mi tu jakiś hejt mówicie, że tu jest jakiś... Pani Żebrowska ma zajebiste nogi. O Jezu, jak lubię te nogi rzeczywiście. Strzeliste, wysmukłe i mają klasę. Czy nogi mają klasę? Wiedźminie, zbłądziłeś, nie tędy trwa droga.
Nikt nie będzie mówił Wiedźminowi, gdzie jest droga jego. Dobra? Jak miałem wystąpić w Wiedźminie, to wszyscy pisali, Żebrowski, co ty w ogóle wiesz o Wiedźminie? To Zinedine Zidane powinien zagrać, a nie ty, frajerszczaczku, Skrzetuski i panu Tadeuszu w jednym. Więc nie graj mi tutaj Wiedźminka, co? I ci sami, którzy mnie potem krytykowali, przyjechali na plan i mówili, panie Michale, szacun za Wiedźmina, panie Michale.
Nie mogę się doczekać wtorku i spektaklu Bóg Mordu w najlepszym teatrze. Słuchajcie, teraz kurczę są wakacje, zagraliśmy Boga Mordu raz tylko w lipcu i tak mi się wydawało, kurczę, wakacje, Boże, no ludzie zamiast odpoczywać przychodzą do teatru. Tak przyszedłem taki z tremą do teatru. Jakie było przedstawienie, ile ludzi, po prostu wisieli aż na żyrandolach i myśmy paradoksalnie całą tą naszą tęsknotę jeszcze z maja, z czerwca do tego przedstawienia, bo bardzo lubimy grać Boga Mordu, wcisnęli w ten jeden spektakl tylko. Jaki był power. Masz, Michał, suba? A, subskrypcję, tak? Suba za dystans do siebie i do niej, i do życia. Pozdrawiam. Mat Pachulski. Ja cię też pozdrawiam. Fajne zdjęcie. Super małżeństwo. Pozytywne wrażenia po drugim razie. Hihi, szkoda, że teatr Szóste Piętro jest w Warszawie, a jeszcze nie wynaleziono teleportera.
Transportatora, przepraszam. Ja mam dyslekcję, dlatego tak dukam, wiecie? Przyznam się, że zawsze miałem w szkole strasznie stresa miałem, ponieważ były w podstawówce, nie wiem, może teraz też są, takie czytania na głos, że po prostu tak. Proszę Kowalski, proszę, będziesz teraz czytał na głos. I ktoś czytał i tego, a potem był Żebrowski, ja już miałem te pachy takie spocone, mi tak ciekły, pamiętam do dziś tak takie, bo Żebrowski czytaj na głos i było takie, czułem, jak mi z tych pach ciekł pot taki zimny. I ja czytałem i mimo tego, że lubiłem czytać, to składałem te litery, a to już była trzecia podstawówki, druga, czwarta i bardzo słabo czytałem i na głos i nie umiałem. No więc do dzisiaj po prostu jak mam coś przeczytać publicznie, to jestem chory. Ha, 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 świetna narracja w materiale, luz i autentyczność. W ogóle fajnie zobaczyć Olę, bo to rodzona siostra mojej koleżanki ze studiów, a z drugą siostrą od pańskiego pracowałam. Powiem szczerze, że siostry Oli są niesamowitymi dziewczynami. Są po prostu wyjątkowe, wszystkie piękne, kulturalne, inteligentne, z poczuciem humoru takim, powiedziałbym trochę sarkastycznym, ale mega młodzieżowym. I łapię się na tym, że te nieco starsze siostry, no to jeszcze tam jakoś umiem z nimi tak jeden do jeden pożartować, ale te młodsze pokolenie już tak żartuje i takie jest szybkie, że ja muszę się zastanowić, żeby złapać. Także mam podniesioną poprzeczkę rzeczywiście. Czy ktoś pana zachęcił do założenia kanału na YouTube? Tak, młodzież. No bo ja w ogóle generalnie dosyć dużo tych anegdot teatralnych i nie tylko teatralnych opowiadam, mówię, dzielę się. Ktoś powiedział, ty powinieneś to mówić ludziom wszystko. No. Bardzo panu dziękujemy za rolę w Kto nigdy nie żył. Proszę o kilka info na temat sytuacji, które miały miejsce podczas realizacji filmu. Słuchajcie, ja się tam tak odchudzałem w tym filmie, musiałem schudnąć rzeczywiście sporo i to jest genialna dieta. Je się tak, ser biały do oporu, ale wyłącznie chudy, pije się wodę, je się jabłka, to jest jedyny cukier, ale generalnie tak, kalafiory, sałatka, bób, jarzyny wszelkie, po prostu do oporu dzień i noc przez powiedzmy 2 tygodnie. Po 2 tygodniach zaczyna jeść to samo, tylko że już partiami. Waga leci po prostu z ciebie jak... W każdym razie dostałem zapaści podczas tego filmu, bo już tak wychudziłem się, że miałem takie szare wargi w ogóle tutaj takie i mogłem się naprawdę objąć w pasie. No i niestety potem jak wróciłem do Warszawy po tym filmie i poszedłem, tak to się mówi, na imprezę i wypiłem 2 drinki, potańczyłem, to myślałem, że mnie zniosą z parkietu, bo po prostu nie miałem kompletnie siły tańczyć. Także hola hola, trzeba uważać z tymi dietami. Kiedyś Mariusz Benoit, wykładowca mój pamiętny, legendarny, wspaniały z Akademii Teatralnej, powiedział tak: aktorstwo jest naprawdę bardzo proste, ale żeby to zrozumieć, To jest cholernie trudne. To naprawdę pierwszy film na YouTube? Szok, naturalność, kontakt z widzem, ciekawa forma, bez przyciągania czy zbędnych ujęć. Czekam na więcej. Pozdrawiam i powodzenia. Powiem wam szczerze, że troszkę ściągałem, bo w ogóle jak zobaczyłem na przykład w bloga Czarka Pazury, który fenomenalny ma kontakt z ludźmi przez kamerę. Jak 2 lata temu powiedział, że zakłada vloga, to powiedziałem tak, fajnie, fajnie. Myślę sobie, co on gada. A teraz ile tam, 500 tysięcy czy ileś ma. Także pozdrawiam wujka Czarka, który zresztą dzisiaj będzie na tej scenie tutaj grał wspaniałą rolę w Ożenku Gogola. Trochę mam przeświadczenie, że to jest kolejna osoba, która zwęszyła biznes na YouTube, chociaż i tak trochę późno. W sumie to bardzo spoko film. Myślałam, że Żebrowski jest nadęty, a jednak nie. A małżonka, Powiem wam, pani Lauro, że generalnie oczywiście, że to jest nowa forma prezentacji również siebie, bo mnie się wydawało, że jak ja gram takie postaci, czy w ogóle występuję w teatrze, który tam gdzieś generalnie jest tak przyjęty i filmy są takie popularne i oglądam i ludziom się to podoba, to że ludzie myślą, że fajny facet i tak dalej. Nic bardziej mylnego. Okazało się, że ja mam jakiś wizerunek nadętego, stojącego na kuturnie nawet wtedy, kiedy myję zęby faceta. Trochę serial to zmienił, bo paru ludzi pokazało, że ja nie jestem tylko od tego, aby mówić moja miła, chodźmy tędy, spójrzmy na te piękne drzewa, posłuchaj tej kukułki, moja miła. Ile razy zakukala? 12 razy. Tyleż dzieci będziesz miała ze mną. Amen. No więc, że ja nie tylko jestem od tego, ale również od tego, żeby zagrać jakiegoś mega chama w serialu. Notabene bardzo dobrego lekarza. Śmieszy mnie to, jak ktoś obejrzał te pierwsze odcinki Falkowicza i na ulicy powiedział tak. I dobrze. I właśnie dobrze, że pan gra takiego lekarza, bo nic pan nie udaje. Tacy są lekarze. Musiałem wyprostować troszkę pośladek, bo bez tego kija trudno się siedzi. Świetny aktor, chociaż lata temu wydawał mi się frajerem z Warszawy. Dlaczego jak ktoś jest z Warszawy, musi być frajerem? Ja tego nie rozumiem. Dlaczego ludzie tak nie lubią Warszawy? Fajna bardzo fryzura. To wujek Andrzej Bierut jest nasz wspaniały, wspaniały artysta, fryzjer, który występuje, no, robi wszystkie reklamy. A oprócz tego jest wspaniałym przyjacielem i duchem teatru Szóste Piętro. I mówił zawsze tak: Michał, pamiętaj, jak będziesz otwierał teatr, to pamiętaj o mnie. Mówię, tak? Tak, Andrzej? Bo Andrzej Bierut no po prostu był takim fryzjerem gwiazdą. I wydawało mi się, że gdzie tam fryzjer gwiazda będzie miał ochotę, czas i taką wizję, żeby po prostu tutaj lepić peruki, czesać wąsy, Dbać o to wszystko i być codziennym tutaj no mega ważną osobą i duchem teatru, który godzi wiele dam polskiego teatru. One wszystkie się tutaj czują jak damy, jak gwiazdy, grają, mają piękne fryzury, a oprócz tego żadna z żadną się tutaj nie kłóci. Proszę o kolejne nagrania. Bardzo dobrze się pana słucha i ogląda. Niech żona się więcej pokazuje, bo ma coś w sobie takiego, że chce się jej więcej na ekranie. Świetna z was para, czuć to nawet przez pryzmat kamery. Pozdrawiam, życzę dalszego rozwoju w sieci. O, dziękuję. Tutaj jest istota sprawy, dalszego rozwoju w sieci. Jak ja pojechałem na ten C-Bloggers, to naprawdę powiedziałem tam w tym drugim odcinku, że mam wrażenie, że to wszystko mnie cholernie rozwija. Bo jak widzę tych blogerów, którzy osiągnęli sukces, na przykład tę naszą cudowną, mówiąc inaczej, która prowadzi, to jej postawa przed kamerą i rodzaj kontaktu taki, no właśnie jeden do jeden z widzami, mnie po prostu tak ujął i nauczył. Kochani, napiszcie do mnie, jakie wy blogi polecacie. To ja będę, kurczę, ściągał od nich. Genialnie, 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 ale więcej żony też. No dobrze, <laughs> żony, to żony pokażę, bardzo chętnie pokażę. Aha, właśnie, to jeżeli genialnie, to co chcecie od żony mojej jeszcze, jakbyście zasugerowali, napiszcie, to ja pokażę małżonce i zobaczymy, jaką podejmie decyzję. Obejrzałam nagranie ze studia i ubawiłam się po pachy, prowadzący pytania i wnioski jak z pudelka, a wy dzielnie nie daliście się do tego poziomu ściągnąć, a miłosne spojrzenia biły po oczach. Niesamowite, bardzo dziękuję. Uwaga, a teraz nowy dział opisów, hejty z pudelka. Ona taki trochę koń, ale mimo to, kurde, nie czytam, ładnie razem wyglądają. Jakoś tak szczęśliwie. <laughs> Dobre, kurde, podoba mi się. Tak, bo Ola zawsze mówi, kurde, wyglądam jak koń. Wszystko okej, ale jak mogła nie widzieć ogniem i mieczem? O, no właśnie mogła, chwała Bogu, że nie oglądała, Jezu, jak dobrze. Ta na pewno nie widziała, że to znany aktor. XD, hehe, XD. Kocham takie historie XD. Co to znaczy XD? To ta baba, która pokazywała cycki w święto narodowe. Żenada! 5 wykrzykników. Kurde, piękne piersi masz. Wiecie, co znaczy seks w języku chińskim? Oznacza obdarowywać się radością. Z tym was żegnam i dziękuję za komentarze. Czytamy teraz komentarze z Pudelka na nasz temat. Oglądacie Pudelka? Naprawdę nie wiecie? Nie, poważnie, powiedzcie. Czy panowie wiedzą, co to jest pudelek? No tak. Taki polski. Ale oglądacie czy nie? Nie, no pewnie, że nie. No dobra, no przepraszamy, dobra. Dzięki.